Cześć wszystkim, tutaj Julcia.
Hejka i Pati.
Dzisiaj mamy dla Was krótki haul zakupowy pomieszany z kosmetycznym. Jest on krótki, ponieważ jest to kilka rzeczy, które kupiłyśmy w ciągu tych chyba tak naprawdę 4 dni.
Trzech, no.
Więc bez takiego przedłużania po prostu zacznijmy.
Zaczynamy.
Pierwszą rzeczą, którą kupiłyśmy, jest to czapka. Nie myślcie sobie, że kupiłyśmy jedną czapkę na dwie osoby, tylko po prostu my się wymieniamy rzeczami, więc na pewno ona nam się przyda. Jest to czapka z Kubusa i ona kosztowała 30 zł.
Tak, z Kubusa.
My ją kupiłyśmy tak naprawdę pod kątem treningów, bo robi się już dosyć zimno, a ja byłam przed chwilą przeziębiona, Julka tak samo, więc no to jest po prostu niezbędne u nas, żeby wyjść z treningu i mieć coś na głowie, bo naprawdę jest zimno.
Niestety. W czapce.
Wygląda ona trochę śmiesznie, ale no to jest taka, wiecie, zwykła smerfetka w takim właśnie szarym.
Taki smerf.
Ogólnie wszyscy nam odradzali ten smak i ten kolor i w ogóle ten zapach, aczkolwiek ja jestem w nim obłędnie zakochana i wszystkim polecam.
Odcienie.
Jeżeli lubicie miętę, jeszcze taką, to pachnie jak taki miętowy cukierek, tak, taka miętówka, landrynka, naprawdę jest przepyszny.
Dokładnie. Cukierek. Landrynka. Niam, niam.
<clears throat> Następną rzeczą, jaką mamy, jest to Beauty Blender, który już był przez nas dzisiaj używany.
Używany.
Stosowałyśmy go, żeby go sprawdzić. Wygląda on tak. My zamawiałyśmy go w innym kolorze, aczkolwiek ja potem tak naprawdę zauważyłam, że oni wysyłają kolor losowy. Tak naprawdę te wszystkie kosmetyki, które tutaj dzisiaj zobaczycie, one były zamówione na stronie ezebra.pl, więc to są kosmetyki tak naprawdę w większości jeszcze przez nas niesprawdzone.
Kolejną rzeczą jest to kosmetyczka z Maybelline. Jest to kosmetyczka cała niebieska. Tutaj ma napis różowy, tylko Maybelline i suwak jest różowy. Szczerze mówiąc, myślałyśmy, że ona jest większa, tak się nam wydawało, ale na dobre wyszło. W środku też jest cała różowa, do torebki akurat taka.
No, bo jest taka do torebki. Dokładnie. Kosztowała chyba 9,90, więc w sumie cena jest fajna.
Bardzo ładnie się prezentuje. Za 10 zł chyba
<clears throat> Następną rzeczą, jaką mamy do naszych nowości są to leginsy, które kupiłyśmy w Adidas Neo. Są to zwykłe, takie bardziej grafitowe leginsy. Wzięłyśmy je pod kątem treningów, ponieważ powoli zaczyna się robić zimno, więc na salę też musimy mieć coś cieplejszego, dłuższego.
cieplejszego.
Kosztowały 60 zł.
I tutaj mają żółty napis Adidas Neo.
Takie... Tak, z takim żółtym napisem Adidas Neo. Po jednej stronie, więc takie bardzo w porządku.
Prezentują się W sumie okej. Kolejną rzeczą jest to gumka do włosów.
Fajnie.
Gumka, którą pewnie bardzo dobrze znacie, bo w ostatnim czasie...
Ona się nazywa, nie wiem jak ona się nazywa, Invisible, coś takiego.
Właśnie, nie wiem, już zapomniałam. My mamy kolor czarny i po prostu ona podobno nie plącze włosów, ale szczerze mówiąc jeszcze jej nie używałyśmy.
Mamy kolor czarny. Nie wyrywa włosów, więc zobaczymy. Ja szczerze powiedziawszy nie byłam do niej przekonana, bo wydawało mi się, że ona nie będzie trzymała włosów, bo jak taki plastik może włosy utrzymać, ale w sumie z tego co widzę, to dużo osób używa i chyba trzyma.
Trzyma, no. Damy wam znać potem, jak się... Dobra.
Następną rzeczą są takie perfumiki, bardziej mgiełka. Kupiłyśmy ją w H&M-ie, kosztowała 10 zł. Tak naprawdę już opowiadam historię. <clears throat> Zaczęło to się tak, że w H&M-ie kupiłam tą koszulę, którą mam aktualnie na sobie. Jest to taka zwykła koszula zielona, bardziej taka zgniła zieleń.
Zielona.
Guziczek mi się bardzo spodobał, więc stwierdziłam, że ją wezmę. A to kupiłam przy kasie, więc taki ma
Szybko.
piękny, piękny zapach.
No, bardzo ładnie pachnie.
I to naprawdę aż się psiknę.
Ojej, mnie też możesz.
O Jezu. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu.
No, szkoda, że nie ma czegoś takiego jak...
Przesyłanie wam zapachu.
No.
Dobra.
Kolejna rzecz jest to maskara z Astora. Prezentuje się tak. Jest to Big Beautiful Style Muse.
Muse. Big Beautiful Style Muse.
Ma taką szczoteczkę. Jest taka ciekawa, bo nie wiem, czy widzicie, jest taka pokręcona.
Tak, taka spiralka.
I w sumie dzisiaj jej użyłyśmy.
Nie, nie użyłyśmy.
Nie? Tej nie?
Nie.
A której ty używałaś?
Zwykłej, z tej starej.
A, to się wytnie.
Nie używałyśmy jeszcze tej maskary, zobaczymy jak będzie wyglądała na oczach.
Myślę, że...
Kosztowała 18 zł, więc w sumie tak przystępna cena. I zobaczymy. Następną rzeczą jest lakier do paznokci, który także jest z firmy Astor. I to jest kolor, który bardzo chciałyśmy mieć. Ja ten kolor miałam już kiedyś. Niestety gdzieś mi się ten lakier zagubił. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać, jaki to jest kolor, ale to jest kolor, żeby was nie wmylić, taki bordowy, bardziej wpadający troszeczkę w fiolet.
Fiolet, no.
No taki jest naprawdę uroczy. Na paznokciach bardzo fajnie wygląda, ponieważ je już sprawdzałam. <laughs>
<laughs> Następną rzeczą jest to puder z Rossmanna. I ja nie mam pojęcia, z jakiej jest to firmy.
Ta firma jest pewnie wszystkim znana.
Tak.
Ogólnie ten puder jest bardzo powszechny i jego cena także, on kosztuje 7 zł.
7 zł, a jest naprawdę świetny.
Ja zawsze używałam ten puder i naprawdę jak zaczęłam go używać, to od tamtego momentu nie używam innego. Bardzo on mi się podoba.
My akurat mamy w numerze 04 i w sumie i do mnie, i do ciebie pasuje, więc nie wiem, o co chodzi, ale...
Następną rzeczą jest kurtka.
Którą kupiłam dosłownie wczoraj, ponieważ ja szukałam teraz płaszcza, Julka ma tam jakiś już sobie wypatrzyła. Ja niestety jestem osobą, którą bardzo ciężko jest zadowolić i znalazłam w końcu taką kurtką płaszcz.
Bardzo.
Julka mówi, że to płaszcz, ja nie wiem do końca. On jest z Reserved, czyli kosztował 300 zł. Ja Wam pokażę, jak on wygląda. Największym plusem tej kurtki jest jej kaptur, którego nie było w żadnej innej potencjalnej wybranej dla mnie kurtce.
Tak się prezentuje.
Następną rzeczą...
Jest to żel, który pachnie przecudownie.
Nie wiem, nie sprawdzałam.
Pachnie bananem i po prostu on tak świetnie pachnie.
O, ładnie.
No, pięknie pachnie. Niestety nie wiem, z jakiej to jest w ogóle firmy. Jest tu napisane tylko...
I love bananas play.
Więc w sumie to nie jest firma.
Dobra, kosztowało 3 zł, rozumiecie to? Kosztowało 3 zł i jest takie malusie.
Polecam. Bardzo.
Ale jest słodkie. Dobra, następną rzeczą jest fluid. Jakiś tam podkład z Ingrid Cosmetics i jest to podkład mineralny, nawilżenie i wygładzenie i kosztował on 6 zł.
Czego chcieć więcej?
Kosztował 6 zł i to jest kolor numer 29. Nie wiem, czy widać. Porcelanowy. No więc w sumie zobaczymy.
I już ostatnią rzeczą jest to korektor z firmy Delia?
Delia Cosmetics z Mineral Velvet Skin.
Delia Cosmetics.
I to też jest numer 1.
Nie wiem jak to.
Tak, to jest jedyneczka. Wygląda on tak i kosztował chyba 5 zł.
5 zł.
Ogólnie stwierdziłyśmy, że weźmiemy więcej tych kosmetyków, a tańszych, ponieważ chciałyśmy wypróbować ich jakość. Będzie szła dzisiaj lub jutro do nas kolejna paczka, w której też jest zamówienie, aczkolwiek troszeczkę mniejsze. I zobaczymy, jak będą te rzeczy wyglądały. Już niedługo się z Wami widzimy. Do zobaczenia i na
Widzimy się w kolejnym filmiku.